Cześć, witam w topie października, czyli pokażę Wam dzisiaj 5 modeli, które nasze klientki, czyli Wy, w sklepie Wigello wybierały najchętniej. W naszym topie pokazujemy modele, które wygrały, a w danym modelu pokazujemy konkretny kolor, który w danym modelu kupowany był najczęściej, który wybierałyście najczęściej i w tym miesiącu pełne zaskoczenie, dlatego że są dwa kolory siwe. To wspaniale, bo przecież elegancja nie zna wieku. No to zaczynamy. Zapomniałam powiedzieć, że na końcu będzie bonus. Wyjątkowo na miejscu piątym znalazły się dwa modele. Pierwszy mam już na głowie, nazywa się Night, a drugi pokażę Wam za chwilkę. Night występuje u nas w przepięknych kolorach, w blondach, nawet w takim blondo-różu, a w tym miesiącu nasze panie zdecydowały, że w modelu Night ta przepiękna siwizna sprzedawała się najlepiej. Bardzo wygodny model. Włosy są, jak widzicie, lekko falowane, ale jest wygodny także dlatego, że on się świetnie trzyma za uszami. Nawet nie trzeba używać lakieru i można z tego zrobić dwa różne, bardzo fajne modele. Jeżeli lubicie bardziej do przodu, więcej przy twarzy, też można. Kolor tych pięknych włosów nazywa się Stone Grey Mix. Night kosztuje obecnie 790 zł. Miejsce piąte. Ex aequo model Mona, a kolor wybierany najchętniej 26, 27, 19, 8R. Oczywiście Mona także występuje w różnych kolorach włosów, ale ten jest bardzo ciekawy. To jest ciemny blond, bardzo ciemny z odrostami i jeszcze taki jak gdyby lekko karmelowy. Co jest fajne w tym modelu? Po pierwsze, pełna, szeroka, rozmyta linia czoła, więc jeżeli chcecie przeczesać przedziałek, zaczesać włosy do tyłu, to w tym modelu można. Włoski są bardzo fajne, sypkie i dosyć podniesione. Zaraz Wam to pokażę. I ten model prawie nie ma baczków. Tutaj jest dosyć mocno wycięte po bokach, co akurat wydaje mi się bardzo fajnym rozwiązaniem. Już Wam sprawdzam, jak wysokie jest to uczesanie. Zobaczcie, naprawdę elegancki, wyczesany model, ale z drugiej strony ta elegancja jest taka subtelna, właściwie do wszystkiego, na imprezę, do obcasów. Mona kosztuje 650 zł.
Miejsce czwarte, model Emily w pięknym brązowym kolorze. Numer koloru tych włosów 33/30. Pamiętajcie, że gdy otrzymacie od nas paczkę z peruką, włosy trzeba wyjąć i roztrzepać przed włożeniem. Może jest troszkę bałaganu na głowie, ale dzięki temu zaczynają nam się pięknie układać tak naturalnie, jak na zdjęciach w naszym sklepie albo jak na mnie. Takie roztrzepane wkładacie na głowę i fryzura prawie gotowa. Zobaczcie, jak jest fajnie podniesiona. No i teraz ją tylko trzeba uczesać, tak, żebyście wyglądały jak milion dolarów. A w tym modelu można, ponieważ po pierwsze jest bardzo wysoki, po drugie stwarza możliwości, bo to jest wyższy, dłuższy włos. Ona od razu jest bardzo wyczesana. Zobaczcie, to jest model jak od fryzjera. I możemy go zaczesać na dwa podstawowe sposoby, bo więcej sposobów możecie wybrać same. Ale dwa podstawowe to takie, że tutaj boki zaczesujemy do tyłu i robimy sobie taką welę. Wygląda to pięknie i klasycznie, ale jeżeli się czujecie lepiej w takim układzie włosów, troszkę na boba, chcecie sobie tutaj ten owal twarzy tak fajnie zaznaczyć i tutaj wyciągnąć takie pazurki, to w tym modelu można. Oczywiście świetna jakość, rozmyta linia czoła i ten model jest asymetryczny. W takich modelach nie możemy przeczesać przedziałka na drugą stronę, bo po prostu ten włos od razu jest w ten sposób przycięty, z przedziałkiem z lewej. Emily kosztuje obecnie 670 zł. Miejsce trzecie, model Paula. Roztrzepujemy, wkładamy. A i ten kolor, który pokochałyście najbardziej, to 26, 25, 22, 10R. On jest taki skomplikowany, ponieważ jak sobie tutaj z bliska popatrzycie, to on się składa z takich refleksów, które pięknie wyglądają, z odrostów. No i dlatego włos jest skomplikowany, bo jakby był po prostu czarny, to numer włosów to byłby 2. Roztrzepane, włożone, ma wyglądać elegancko od razu, ponieważ Paula to bardzo wysoka i elegancka fryzura. Jak do nas przychodzi jakaś klientka 70+ i mówi: dziewczyny, ma być super elegancko, lubię takie podniesione u góry włosy, to Paula praktycznie zawsze jest strzałem w dziesiątkę. Jest tylko kwestia koloru. Ten lubicie najbardziej, ale jeżeli szukacie brązowego albo jakiegokolwiek innego, to na pewno mamy. No zobaczcie ten efekt wow u góry.
Wysokość niesamowita. Może nawet jeszcze można by było podnieść, ale co za dużo, to niezdrowo. Czy można przyklapać? Oczywiście, że można, dziewczyny, ale tutaj robotę robi to podnoszenie. I ten model ma także przepiękną, szeroką, rozmytą linię czoła. Więc jeżeli lubicie włosy zaczesywać do tyłu, mieć całe czoło nagie tutaj takie, bo lubicie, bo świetnie wyglądacie, to można. Paula kosztuje 670 zł. Miejsce drugie, także u nas nowość, Lizzy Lace w kolorze Klękajcie Narody. Numer tego koloru 130 przez 33. Naprawdę piękny i to nie jest rudy, dziewczyny, to nie jest czerwony, to jest taki brązowo, truskawkowo, no po prostu jest śliczny i niecodzienny. Więc jeżeli się świetnie czujecie w kolorach wow, w kolorze Klękajcie Narody, no to to jest niezły model. Co prawda po Pauli to chyba wszystko będzie wyglądało już płasko, ale Lizzy Lace wcale płaska nie jest. Jest świetna, codzienna. Mamy ją w przeróżnych kolorach włosów, ale ten na jesień jest cudowny. Zobaczcie, taka wysoka, czyli nie niska, no po prostu Paula przed chwilą zrobiła robotę. Wygląda tak. Tutaj Wam troszkę pozaczesuję przy uszach. Tak to wygląda. A grzywka, jeżeli ktoś chce całe czoło sobie zasłonić, <laughs> ale myślę, że to niezbyt wygląda. Nie mówiąc o tym, że ten model także ma rozmytą linię czoła. Nasze klientki naprawdę lubią jakość. Jeżeli ktoś już zaczyna nosić peruki i zaczyna rozumieć, za co płaci, za co warto dopłacić, jak wygląda peruka za 300, jak za 500, a jak za 800 zł i że tą różnicę często widać, to panie oszczędzą na fryzjerze, ale do peruki dopłacą, żeby to była taka jakość. A Lizzy nie jest bardzo droga. Lizzy Lace kosztuje 630 zł. Pierwsze miejsce model Yoko. I on tutaj na pudle, na pierwszym miejscu już jest od kilku miesięcy. Ale ten kolor zdziwił nawet mnie. I nasze klientki 65, 70+, 80+ mówią, że jest fantastyczny i on się nam naprawdę ostatnio znakomicie sprzedaje. Właśnie ten. Już Wam go mierzę. On jest świetny. Jest po prostu dla każdego wieku. Natomiast jeżeli jakaś nasza klientka w wieku eleganckim chce wyglądać nowocześnie, chce być taką super nowoczesną i współczesną babcią, to ten model w tym kolorze siada na niej znakomicie.
Oczywiście można go uczesać na płasko i zrobić z tego modelu coś bardziej codziennego. Ale on w sobie ma taki pazur, że ten włos jest sztywny, jakby był troszkę polakierowany i da się zrobić taką burzę niegrzecznych włosów, taki super nowoczesny bałagan na głowie i dopasować kształt całej fryzury, boków, góry, do każdej twarzy. Naprawdę ten model jest niesłychanie udany. Ten kolor nazywa się Salt Pepper Rooted i kosztuje obecnie 850 zł. A teraz bonus, czyli nowość w naszym sklepie. Model nazywa się Magic Hip. Występuje oczywiście w wielu kolorach włosów, ale czemu uważam, że to fajny model? Czemu w ogóle się w naszym sklepie znalazł? Bo skoro mamy ponad 200 modeli, to każdy model, który powiększa naszą sklepową kolekcję, musi być jakiś. Musi być inny od tego, co mamy. Najpierw Wam pokażę, a potem opowiem, co ja w nim widzę. Jeżeli powiecie, że nic szczególnego, to zgadłyście, bo wiele naszych klientek szuka modeli, które wyglądają zupełnie przeciętnie, które mają mało włosów, które wyglądają tak jak włosy, które mają obecnie. Czyli kupujemy peruki dlatego, że nie mamy włosów, które są naszym marzeniem życia, tylko dlatego, że one są słabe, cienkie i często panie szukają właśnie takich modeli, które mają nie za dużo włosów, które wyglądają tylko troszkę lepiej i ich własne. I ja uważam, że Magic Hip jest właśnie takim modelem, że tych włosków jest nie za dużo, że one są takie przylizane, ładne, zdrowe, ale nie za dużo i tutaj tych włosków, zobaczcie, jest tak jeli, jeli, takie minimum, które dobrze wygląda. Ma fajny przedziałek, tutaj cały na mikroskórze, więc wygląda to także bardzo naturalnie, nawet tutaj z bliska jak zobaczycie, to naprawdę wygląda, że tych włosów na głowie nie mamy za dużo. On jest, nie przeczeszemy przedziałka, on zawsze będzie z tej strony, bo tutaj jest mikroskóra, a tutaj ta cała prawa strona jest tak specjalnie doszyta, że ten włos nam zawsze będzie leżał, więc ta fryzura, zobaczcie, jakbym jej nie przeczesała, to ona zawsze będzie mniej więcej w ten sposób wyglądała. Co ma jeszcze takiego Magic Hip, że nazywa się Magic? On ma włos termiczny, więc jeżeli bardzo byście chciały podkręcić te włosy, żeby tutaj miały trochę większą objętość, albo jakiś taki dziwny skręt, albo lok, to w tym modelu można, chociaż uważam, że on właśnie ma olbrzymi plus za to, że tych włosków jest po prostu niewiele.
Magic Hip kosztuje obecnie 990 zł. A teraz odpowiem na dwa najczęstsze pytania. Po pierwsze, na kogo pasuje peruka? Dziewczyny, praktycznie na każdego, bo czepki są uniwersalne, bardzo elastyczne i mają jeszcze z prawej i lewej strony, tutaj za uszami, regulację obwodu głowy na gumce. Więc jeżeli nie macie bardzo małej głowy, jak dziecko, albo bardzo dużej, jak taki porządny mężczyzna, to każdy czepek powinien na Was dosyć dobrze pasować. Drugie pytanie. Co się stanie, jeżeli kupicie, przymierzycie perukę w domu i okaże się, że nie wyglądałyście tak, jak marzyłyście? Na mnie to wyglądało inaczej, na Was się inaczej układa, albo nie taki kolor włosów jednak u Was w telefonie wyglądał, a u nas na stronie inaczej. Nie ma problemu. Macie 2 tygodnie na zwrot bądź wymianę. Do każdej peruki dopięta jest metka oraz tutaj z tyłu taka niewielka plomba. Nie odcinajcie i na tej podstawie możecie do nas w ciągu 2 tygodni perukę odesłać, a my Wam albo wymienimy na inny model, albo zwrócimy pieniądze, jak wolicie. A gdzie kupić takie modele z efektem wow? Oczywiście w wigello.pl w naszym sklepie internetowym. Pod filmem zostawiam Wam linki, jeżeli w nie klikniecie, to przeniesiecie się do naszego sklepu, do konkretnych modeli i tam można sprawdzić, w jakich kolorach występuje dany model i ile obecnie kosztuje. Ale jeżeli nie lubicie zakupów przez internet, to po prostu do nas zadzwońcie, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Można także do nas do Poznania przyjechać i peruki na miejscu przymierzyć, ale proszę, aby każdą wizytę z nami wcześniej umówić telefonicznie. Wszystkie prezentowane modele to są peruki medyczne do ciągłego, codziennego noszenia i należy ich używać zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. Dziękuję, do zobaczenia.